Niedziela Bożego Miłosierdzia jest tym dniem, w którym możesz zacząć nowe życie. Wyobraź sobie, patrzysz w lustro i pełen zdumienia przecierasz oczy z niedowierzania. Z lekkim niepokojem dotykasz lustra i sprawdzasz, czy to odbicie to na pewno ty. Ale tak, to właśnie ty sam, w całym swoim pięknie, ubrany w lśniącą białą szatę i ze szczęściem bijącym z oczu. Myślisz, że to bajka? Nie, to prawda. Nie wierzysz, że to możliwe? W święto miłosierdzia może się wiele zmienić w twoim życiu. Posłuchaj.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Ewa i wraz z mężem jesteśmy apostołami Bożego Miłosierdzia. Święto Bożego Miłosierdzia jest dla nas świętem szczególnym, upragnionym. Czekamy na nie przez cały rok. Pragnieniem naszym jest, abyśmy nie tylko my, ale również i inni mogli skorzystać z ogromną łask, jakimi w tym dniu chce obdarzyć nas nasz Pan Jezus Chrystus. Dlatego też prosimy Go, aby posłużył się nami jako narzędziami. Oddajemy się Jego woli. Opowiem jedno z takich doświadczeń, jakie miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli nie tak dawno, bo zaledwie rok temu. Z samego rana udaliśmy się wraz z mężem do miejscowego szpitala, na którym posługujemy jako wolontariusze, przypominając sobie, że leży tam pewien młody, w ciężkim stanie mężczyzna, który pomimo naszych wielokrotnych zachęt nie chciał przystąpić do sakramentu spowiedzi. Po krótkiej rozmowie mojego męża z nim ponownie powiedział nie, może kiedyś, może później. I pomimo świadomości, że jego stan się pogarsza, nic nie osiągając, udaliśmy się do Łagiewnik. Wróciliśmy w godzinach popołudniowych, prawie wieczornych.
Wbrew rozsądkowi, wbrew logice, udaliśmy się jeszcze raz na teren szpitala. Udaliśmy się do tego pana.
gdzie zobaczyliśmy jego siostrę, która była razem z nim. Ponowna próba, ponowna rozmowa, w której poprosiliśmy również siostrę, by nam pomogła, nie przyniosła żadnego rezultatu. Ponownie przeczytałem ten sam fragment z dzienniczka siostry Faustyny. Po chwili udałem się do kaplicy, prosząc siostrę, by sam na sam w rozmowie spróbowała przekonać swojego brata. Po chwili pojawiła się ona w kaplicy, mówiąc, że nic to nie dało, a sama musi już wracać, bo już są, jest późna godzina, musi wracać do domu. Jak to czułem głęboko, że to jest wbrew wszelkiej logice, ale jednak zapytałem się, czy jeszcze raz mogę z, z tym bratem, z jej bratem porozmawiać.
I od tego momentu sprawy zaczęły nabierać odmiennego kierunku, bowiem okazało się, że czytany fragment z dzienniczka siostry Faustyny, fragment sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, słyszały córki pacjenta leżącego obok i jedna z nich, jak się za chwilę okazało, podjęła skuteczną próbę przekonania Pana, aby skorzystał z sakramentu spowiedzi i tych łask święta miłosierdzia. Ku naszej wielkiej radości nie tylko ten mężczyzna, jego siostra i trzy obecne tam panie, słysząc słowa z dzienniczka siostry Faustyny, czy i one mogą skorzystać z sakramentu spowiedzi i przyjąć ciało Pana Jezusa, by skorzystać z tych łask, o których wcześniej nie wiedziały, nigdy nie słyszały. Sercem przepełnionym radością pojechaliśmy po kapłana i ku radości nam wszystkim pięć osób w tym dniu przystąpiło do sakramentu spowiedzi, przyjęło ciało Pana Jezusa i skorzystało z ogromu łask, którym chce nas obdarzyć nasz Pan Jezus Chrystus. W tym świadectwie chcemy powiedzieć, że głęboko wierzymy, że gdy tylko otworzymy nasze serca, naszą wolę oddając Mu się do dyspozycji, On ku naszej i Jego radości posłuży się każdym z nas.
Tak to w sercu czujemy i tym chcieliśmy się podzielić.
Zmiana życia jednej osoby powoli przemienia cały świat. Święta Faustyna w dzienniczku zapisała słowa, które usłyszała w Święto Miłosierdzia.
Która dusza przystąpi do spowiedzi Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jako szkarłat.
Skorzystaj z tej łaski, jaką Bóg przygotował dla ciebie w tym dniu. Pozwól Mu, by przez ciebie zmieniał świat. Wystarczy przystąpić do spowiedzi i w dniu Święta Bożego Miłosierdzia przyjąć Komunię Świętą, a także starać się o postawę ufności wobec Boga i miłosierdzia wobec bliźnich. Zupełne odpuszczenie win i kar jest łaską porównywalną z łaską Chrztu Świętego. Nie przegap tej okazji. Skorzystaj z tej łaski i pozwól, by twoja szata, twoja dusza wyglądała jak nowa, by była śnieżno-biała, lśniąca. Już dzisiaj zaplanuj, jak przeżyjesz Święto Miłosierdzia.